Ja tylko dodam, że to pierwsze wydanie z okazji stulecia odzyskania niepodległości w dwa tysiące osiemnastym roku to było tylko pięćdziesiąt egzemplarzy dokładnie. Dzisiaj poszło, dzisiaj rozeszło się tyle, ile mieliśmy. E, obiecałam już, że będziemy dodrukowywać, ale należy założyć, że wtedy było mało. Dzisiaj jeszcze Państwo, nowi właściciele tych książek, jeszcze nie zdążyli się z nimi zapoznać. Dlatego myślę, że najlepiej będzie, jak oddamy głos autorom. Oni wiedzą najlepiej, kto o czym pisał i może te fakty przybliżą, ale Państwa bardzo zachęcam do włączenia, do zadawania pytań, do włączenia się do dyskusji. My bardzo liczymy, liczymy, mówiłam też o tym, że dzisiaj dowiemy się wielu nowych, ciekawych, nieznanych jeszcze zdarzeń, albo usłyszymy o ludziach, o których warto pamiętać, ale też być może wyjdą w dyskusji fakty, które nie były opisane w książce, których nie, autorzy nie znali, albo y, które wymagają doprecyzowania. I to jest ten moment, kiedy wszyscy autorzy, ale przede wszystkim e, stowarzyszenie już po takich dokładnych poszukiwaniach historycznych, pan burmistrz nas pochwalił za tablicę, więc y, to są, będą dla nas bezcenne informacje. Bardzo proszę, na fotele, do stołu i do prezentacji.
Nie, nie, ale to jest na to, bo ja nie lubię takich sztampowych, tu siedzimy tego.
Proszę, panie Andrzeju, mikrofon.
E, e, po pierwsze, wielkie dzięki dwóm paniom Aniom ze stowarzyszenia. E, e, pań, e, pani Ani, z, z panią Anią tośmy noce siedzieli nad korektą, no coś nieprawdopodobnego.
Pan uważa na moją reputację.
O, o, siód-, o siódmej trzydzieści musiała do pracy iść, no. I, i rzeczywiście te dwadzieścia parę lat temu to było niemalże to samo błoto, które w sześćdziesiątym roku na pogrzebie taty. No to, co, co zobaczyłem w Rejowcu, to coś, coś no, niesamowitego. No. Dzięki burmistrzowi, dzięki przewodniczącej Rady Miasta, dzięki kolektywowi, no, no niemalże Emiraty Arabskie macie, chociaż jest i bieda, i bogactwo. No my codziennie tutaj, nie chcę wymieniać, ale to już nie jest jakimś wielkim luksusem. Saunę mamy, prawda, w, w Rejowcu, gdzie dyrektor cementowni miał piec na węgiel, to była nasza łazienka, prawda, to był taki luksus w czasach stalinowskich.
E, I te, także no, coś, no oczywiście ja to znam z Google Maps, wycieczki ro, robimy z panią Manią po Rejowcu, także nie było dla mnie zaskoczeniem to i co na żywo zobaczyłem, ale, ale niesamowite. No i oczywiście ja miałem być w dżinsach, w koszuli, w pasy, ale moja żona mówi, no co ty, co ty myślisz, do, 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 do jakiejś wioski przyjeżdżasz, tu każdy ma e, e, domy wspaniałe, dwa samochody, a ty rowerem jeździsz i tego. Także musiałem się tak ubrać, ale muszę coś powiedzieć. Mianowicie Henry Kissinger, e, który trząsł polityką amerykańską, ostatnio w wieku dziewięćdziesiąt sześć lat, e, się odezwał, e, był u królowej Elżbiety. No i było gorąco i zdejmuje marynarkę. A królowa Elżbieta mówi: mister Henry, kto wam pozwolił marynarkę zdjąć? Jak będziecie w Goldy Meir w Izraelu, to możecie zdjąć. Pojechał do Izraela, jest na przyjęciu Goldy Meir, zdejmuje marynarkę. Golda Meir: Henry, kto tobie pozwolił marynarkę zdjąć? Królowa Elżbieta. Tak, pozwólcie Państwo, że zdejmę marynarkę i zacznę.
Bez pytania królowej.
Tak, ja tu mam trochę slajdów, które Państwo...
Panie Andrzeju, może ja na krzesełko powieszę marynarkę, dobrze? O, proszę, mikrofon.
Pan sobie usiądzie tam, a ja będę przewijać slajdy.
Nie, no ja...
Będzie panu wygodniej. Sama się tu wcisnę, bo trochę krótkie kable mamy.
Tak, to jest tytuł naszej książki. Okładka taka sama jak w pierwszej edycji. To mój przyjaciel, legendarny fotograf z Tbilisi zrobił, oczywiście bez pieniędzy. To jest zdjęcie cementowni Firlej z albumu taty, który dostał na urodziny drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku od pracowników pionu administracyjno-technicznego.
Kolejny.
Tak, tak. To jest drugie wydanie naszej książki. W wyniku moich poszukiwań przodków, a mam ich ponad trzydzieści tysięcy w moim komputerze, Wynalazłem to, co tata nie wiedział. Ja przed portretem w Muzeum Ermitage mojego pra, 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 pra dziadka, Don Giuseppa de Ribasa, admirała, założyciela Odesy, gdzie jest ulica Derybasowska, który jest świętością. To właśnie jego portret. To jest mój prapradziadek, książę Anatolij Michajłowicz Dołgoruki, ojciec mojej babci Olgi, która jest pochowana w Pawłowie z tatą. Jej, jego siostra Katia była szesnaście lat ukochaną cesarza Aleksandra drugiego. Po śmierci cesarzowej została jego drugą żoną, była przez rok po roku był zamordowany Aleksander drugi. To jest właśnie Katia, niekoronowana cesarzowa, moja prapraciotka. To, to jest moja prababcia, praprababcia, prababcia z prawej, Maria Jakowlewna księżna Dołgoruka i moja ba, ba, babcia Olga Słowicka w pierwszym małżeństwie, w drugim generałowa Dowojno-Sołohub. To mój tata w wieku około pięćdziesięciu lat w Peterhofie.
Pięciu, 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 pięciu.
Pod pięciu lat w Peterhofie pod Petersburgiem. To ja znalazłem akta taty na Uniwersytecie Leningradzkim i to zdjęcie z indeksu. Tata studiował Wydział Matematyczno-Fizyczny i kiedy postanowił, na, na, na drugim semestrze, kiedy postanowił wyemigrować do Polski, była taka sekret, sekretna, tajemnicza, jak, jak to się mówi?
Tajemnica, sekret?
Nie, nie, no, co jest tajemnicą? Nie wolno tego nikomu po...
Sekret. Sekret, był sekret.
No nie, nie, inaczej to. Notatka, monarchistyczna gadzina, czyli gad.
Utajniona.
Co?
Utajniona.
Utajniona.
Tak, tajne, tajne.
Tajne.
Akta tajne, akta tajne. E, e, monarchiczny, e, monarchistyczny gad e, imieje ciągoty e, do Polski, nie wolno jemu dać dyplomu wyższej, wyższej uczelni uniwersytetu. No, czy, czy, prze, przez pół roku tata wyemigrował do Polski. To jest babcia Olga, o której mówiliśmy, z prawej. Zdjęcie w Toruniu, to jej drugi mąż, generał Stanisław Dowojno-Sołohub, pierwszy polski generał zamordowany przez bolszewików w majątku Ziołowo w powiecie kobryńskim dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
To generał Stanisław Sołohub z moim tatem Borysem Słowickim w Warszawie. To tata w majątku Ziołowo na swoim ulubionym koniu. Tata lubił jeździć i polować. To właśnie na polowaniu. Tata jako student Wyższej Szkoły Politechnicznej w Brnie, przyszły inżynier. Aha, to zdjęcie też właśnie przez internet, znaczy tata miał półsiostrę, z którą, do, z którą się spotykał w Paryżu i w czasie wojny kontakt się urwał, później czasy stalinowskie, za to oczywiście więzienie mogło być. I w pięćdziesiątym szóstym roku przez Czerwony Krzyż ją poszukiwał, Wiera, i dostał odpowiedź, że zmarła w, w czterdziestym szóstym roku. I na tym się skończyło. I parę lat temu ja dzięki internetowi odszukałem, że ona wyszła e, za mąż, miała córkę Michelle, którą ja odnalazłem w Paryżu. E, Barzośmy się zaprzyjaźnili i ona mi podarowała album Wiery ze zdjęciami, które e, tata jej przysyłał. I to zdjęcie właśnie jest, jest między innymi z tego albumu. To, to jest druga żona Włodzimierza Słowickiego, mojego dziadka. Tata z wizytą u niej w, w Paryżu. To tata w, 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 w Wiedniu, nie, w Paryżu. To jedne z pierwszych zdjęć taty w cementowni. W trzydziestym szóstym roku tata został kierownikiem laboratorium chemicznego.
Czy wiemy, co to za kobieta? Udało się panu ustalić, czy ktoś z państwa rozpoznaje?
Nie, właśnie, nie, właśnie, nie, właśnie nie wiemy.